Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. O, coś tu się pojawiło, cyklopy jakieś? Co to było? Zaraz, zaraz, wróć. Cyklop i Kolosus. O, mutanci będą? Mutanci, faktycznie. Ale to tylko przebrania. Z X-Menów Kolos, no fajnie wygląda skin. A generalnie... A właśnie X-Meni są jacyś, nie ma nic. O, słabo. Na pewno jest X-Men. Tylko to jest, tylko to jest. Nike. Wow, ale skinów. Wszystko za kasę. No dobra. Słuchajcie, moi drodzy. O, to chciałem wam pokazać. Wy jak to oglądacie, to na pewno to już jest od 16 sierpnia jest Doomstrukcja, czyli nowy sezon i w Battle Royale i obejrzałem ten filmik, wygląda to bardzo fajnie, jeżeli będzie można grać Iron Manem, czy tam, nie wiem, Kapitanem Ameryką, no w zależności od tego, kim to będziemy mieli też Czarną Panterą, Czarna Pantera ma fajną walkę wręcz. Będzie, myślę, że to bardzo, akurat ja będę na urlopie wtedy, więc nie wiem, czy trafię jeszcze w to, jak będzie, ale pewnie trafię. Po urlopie może. Chętnie bym w to zagrał. Dzisiaj zagram normalną gierkę. Zagram sobie oczywiście zero budowania. Jak szybko nie zginę oczywiście. <laughs> To będzie jedna bitwa. Jak zginę, to może będą dwie. Zobaczymy. Są jeszcze te w królewskich kortach. Emotka. Dwie emotki trzeba zrobić. Miałbym 10 tysięcy punktów. To nieźle, nieźle. Dobra, ale zrobimy sobie to zadanie. Myślę, że tam będzie dużo ludzi od razu. Zobaczymy, co mi wrzuci. Natomiast no ta Doomstrukcja zapowiada się fajnie. Filmiku nie będę włączał, no bo jak macie Fortnite'a, to możecie sobie sami obejrzeć. Fajnie zrobiony filmik. No zresztą Epic potrafi robić te filmiki tutaj do tej gry. Skąd oni mają na to licencję, wszystko nie wiem, ale po prostu... Dobra, czy na tą wyspę polecimy? Nie, polecę tutaj, na tą wyspę. Tu. Będę szybciej mógł wyskoczyć z tego, z busa.
Co ja to mówiłem? Aha, odnośnie tych filmików. No, generalnie bardzo duże ma... O, tutaj jest kolejną postać jakąś, którą nie odwiedziłem, to może odwiedzę sobie tą i pójdę odwiedzić sobie tutaj tą postać. To jakieś takie zadanie miałem, że porozmawiaj z różnymi postaciami. Dwie osoby, okej. Jedź różnymi pojazdami. Przedmioty jednorazowe, dobrze, dobrze. Okej. No już tu coś złote się świeci. To chyba nie są te... Nie no, tam jest fasolek, tor, a tu? Co tu jest to złote? Ring jakiś? Też bym musiał to odwiedzić, chciałbym to odwiedzić, zobaczyć co to jest. Dobra, polecimy tu. Co to jest za ring? Lecą tam ludzie, na pewno. I widzicie, właśnie to jest tak urozmaicona gra, że tak naprawdę raz w miesiącu się totalnie ta gra zmienia, jest ciągle coś nowego, więc ciągle tak naprawdę można grać, bo zawsze coś się trafi fajnego. Zwłaszcza, że nie trzeba jakoś specjalnie wydać pieniędzy na tę grę, jest darmowa, nie trzeba wydać kasy na nią, na te V-dolce. Można sobie, że tak powiem, grać i po prostu też się coś tam dostanie. Więc nie jest wcale tak jakoś... Znaczy jest to taka gra, którą no, nie dziwię się, że jest popularna, o tak bym powiedział, nie? No lecą tutaj obok mnie. Z prawej strony ktoś wyskoczył. Leci tutaj. Czy ja tutaj gdzieś mam ten... Tu leci pode mną ktoś. Dobra. Ląduję sobie tutaj w tym domku. A tam dolecę, bo tam jest dwóch graczy, widzę. Będą się bili. Tam na tych samolotach jest, na pewno są te. A to chyba jest skrzynka? Nie, to nie jest skrzynka. A wyglądało z daleka jak skrzynka. Dobra, mam broń. To całkiem, całkiem, całkiem fajną nawet. Shotgun by się przydał jeszcze. O, tarcza jest, dobra. Mamy tutaj ten. Tarczę. I bronie. Proszę, jakie ładne. Kolorowe.
Zamiast tego jest strzelba. To, co mi się lubią. Tu się mogę ukryć. To akurat mam amunicję, dobra. Jeszcze jest jedna skrzynka, gdzieś tutaj, ale chyba nie będę jej brał. Gdzieś jest tutaj na górze, dobra, ale ja nie chcę jej brać. Idę tam zrobić tą misję, którą chciałem. O, jedzie bus. Mało mam energii. Czy tam się ktoś morduje? Nikt się nie morduje. Jedziemy w krzaki. Nie ma nikogo. Gdzie jest pani do porozmawiania? Oj, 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 oj. Tu jest pan banan.
Ach, więc muszę coś wypić. Rozmawiałam z Magneto.
Ale mnie załatwił, ja cię kręcę. Taką broń miałem. No nie, naprawdę nie wierzę w to. A widziałem go przecież, o rany, co to za wtopa była. Groszek mnie rozwalił, no. Szkoda słów. Kamykos, szkoda słów, naprawdę. Co to było? Ale to czy ja w ogóle miałem z tą... To nie miała ta postać do gadania w ogóle. No i niepotrzebnie wziąłem sobie, wiedziałem, że on tam jest. Rany, no miałem taką broń w tym miejscu. O. Ale co, zaliczyło mi? Tak. Zaliczyło. No i teraz polecę w to złote miejsce. Zobaczymy, co tam jest w takim razie. O rany, ale... Topa. Oceń uszkodzenia. Czy to są jakaś dziura w ziemi? Meteoryt spadł chyba w takim razie. Dobra, chociaż zadanie mi zaliczyło, no. Ale no... Wtopa... Ja cię kręcę, co to było? Dobra, możecie mi napisać w komentarzu. Ale... Chyba nie pierwszy raz tak zginę. Zginę. O rany, kawał drogi tam jest do tego. 2000 metrów aż. No ale cóż, to jest po prostu rozrywka, więc tu się nie ma co przejmować. Człowiek zginął, to zginął, no. Gra się jeszcze raz. Na tym się życie nie kończy, na grze.
Daleko tam muszę polecieć. To chyba nie jest zbyt dobre. Za szybko wyskoczyłem, wydaje mi się. Lepiej bliżej gdzieś, wsiąść w auto i podjechać sobie. Mhm. Po lewej stronie widzę X-Winga. O tu. Wolę mieć go na widoku. Gdzie on leci? Gdzie on leci? Na X-Wingu leci. No wiecie co? Dużo osób tutaj widzę w tym miejscu. Dobra, a lecimy tak. Jest domek. Są skrzynki. Jest broń. Ktoś tu strzela od razu, widzę. Jest skrzynka. Ej, ale broni nie wziąłem. O. Wow. Kola jest, dobra. Jak jest kola, to wezmę sobie, wymienię. Jest ten. Wezmę, odpalę sobie tą kolę. W sumie to mógłbym tutaj jeszcze wziąć. Niepotrzebnie tą kolę brałem w sumie. A, nie pomyślałem. Dobra, starczy. Snajperka. I broń maszynowa. Dobra, lećmy, zobaczmy, co tu się stało. Coś tutaj spadło z nieba. Rura wybuchła jakaś.
Puszka powinna cię zniszczyć. Zamiast tego do ciebie mówi.
Coś tu biega.
Co ci pokazuje? Co mówi? Kiedy łączę się z puszką, obiecuje mi wszystko, czego zawsze chciałam. Pokój, harmonię, nadzieję. Wiem, że pokazuje mi to, co chcę zobaczyć. I że zniszczy mnie, jeśli ulegnę.
Ej, znam cię. Nie pozwolisz, by tak się stało.
To nie takie proste, panie twardzielu. Nadzieja i puszka są powiązane losem, cyklami czasu i wiecznego przeznaczenia. Ale tułacz, jego ingerencja wypaczyła ten los. Jego obecność wpłynęła na układ samych gwiazd i teraz już nie wystarczy zamknięcie puszki.
Musisz walczyć i musisz wygrać.
Słuchałem się w to i mnie załatwił jak dzieciaczka znowuż. Oj Boże. Nie, no tak to się nie da. Dwie bitwy, dwie wtopy. Jak to się mówi, do 3 razy sztuka. Lecimy kolejną. Albo nie, słuchajcie, inaczej zrobię. A co tam? Zrobię jeszcze sobie pod górkę. Zrobię sobie jeszcze pod górkę. Włączę inny tryb. Czyli w tym trybie będzie Doomstrukcja. Ok. Spróbujmy. O. 373 gwiazdki mi potrzebuję następnego poziomu. O rany. No to. Pomów z Magneto o broni. O. Czy ja pójdę po kolejne zadanie? Przyinicjowanie do serwera. No dobra. Okej. Battle Royale. Nie wiem co powiedzieć, słuchajcie. No tak zginęłem. Co to jest w ogóle? Też takim tym leci. Wojowniczy żółw ninja i Gwiezdne Wojny, no. <laughs> I co, budować trzeba będzie? No, to ja sobie pobuduję. Tego kompletnie, słuchajcie, nie umiem w to grać, żeby tu budować. Dobra, polecimy. Zróbmy misję. Jak przetrwam, to i tak będzie sukces. Magneto. Pomów z Magneto broni X. W laboratorium broni X. Ale po prostu zginąłem, nie? No nie przeżyję tego. Już ktoś kogoś załatwił. Już kto kogoś załatwił. Też ktoś tu leci. Tu jest to laboratorium, do którego się wejść nie da. Normalnie trzeba ten... coś zrobić? Nie, no jest wejście.
No. Zrobiłem. Mam skrzynkę. Więc jest ok. Mam tego. Czy mi zrobiło to zadanie? Czy nie? Zaraz zobaczymy. Gdzieś tu ktoś walczył, ale nie mam broni żadnej. Tutaj jest jakaś broń. Tu przede mną ktoś jest. O. Dobra. Chociaż załatwiłem tego wojowniczego żółwia ninja. Okej, możemy wziąć tę broń w sumie. Nie wiem, co on miał, ale... Nie zginąłem za pierwszym razem. Dobra, tam muszę iść, tak? Nie mam tarczy. Może tu coś będzie, słuchajcie. W budynku to tak słabo walczyć z tym. Tu walczą. Dobra. Uciekł mi tu gdzieś ten kolega. Mogę kupić karabin. Kupimy karabin. Mam i tak tej kasy tyle, że zamiast tego... No właśnie. Ty mi tutaj broni nie wymieniaj. Tego karabinu to nawet nie biorę chyba. Mhm. Materiały, apteczka. Kończone, przynajmniej zadanie zrobiłem. O, widzicie. To jest chociaż tyle tego pożytku z tej gry. No uciekł ten ktoś tutaj, co był. Strzelba. To wolę strzelbę. Szczerze mówiąc. Jest skrzynia. Weźmy skrzynię i zjedziemy sobie na dół. Może. A, nic nie było ciekawego.
Tu też jest skrzynia, mam amunicję. Ktoś tu chodzi przede mną. Ale się zdziwił. Ale się zdziwił. Chyba się zdziwił. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, weźmy to. Fontannę nitro mam. Ale dostał... No ja nie wiem, już tutaj zabiłem 3 osoby. To tu mi lepiej poszło niż na zwykłym? Ciekawe. No dobra, tu mamy ta... Nie, nie będę tego brał. Chociaż to jest dobre. Wspinaczki, czy do przemieszczania się szybkiego. Ale to jest lepsze. Uważam, że to jest super. Zobaczcie, jak skacze i przez rzeczkę do kolei pójdziemy. Tam na pewno będą się bili. No już mi się skończyło niestety. Tu ktoś zginął, widzę. Czy tu będą coś... Tam muszę iść w tamtą stronę. Amunicja tu jest, tak? Ach, nie wskoczyłem tam. Nie miałem rozpędu, słuchajcie. Tu lubiłem grać często, powiem wam. W tym miejscu. Ktoś wziął tego tutaj. To jest taki pomocnik. Chyba, nie? Z tego co pamiętam. Dobra, ale wezmę sobie na pewno dopałkę. Nie ma tu nikogo, bo tu już oko burzy się, znaczy ten... Zmienia się zaraz. Przybliża się burza. Kolejny shotgun. No i co? Porozmawiać z Joshem. Dobra, pójdziemy, porozmawiamy, może się uda. Tam mam dotrwać. Czy to jest daleko? 1000 metrów. Oj, daleko. Dobra, ale nie ma to jak ten.
Już tylko 800 metrów, słuchajcie. Tu ktoś zginął chyba. Skończyła mi się dopałka niestety. Tam ktoś walczy. Tu. Nie widzę. Nie ma pirackiego statku. O, nie ma już pirackiego statku. Jaka szkoda. Ale to też fajny event z tym pirackim statkiem był. Tu ktoś strzelał. No właśnie, tylko 500 metrów mi zostało. Tam ktoś strzela. Są kaktusy. O, kaktusy dają życie. Za mną ktoś strzela, ale ja nie chcę tam się bić na razie. Idę tutaj porozmawiać z kimś tam. O, i mam supercharge'a. Chciałem tam skoczyć. Chyba się nie udało. Do Nitrodomu. Jeszcze za Nitrodomem jest ten, dobra. Czyli coś tu będzie. Pusto tu jakoś tak. Ja mam beczkę nitro. To mi tu tak, tu się jeszcze doładuje. I 200 metrów tam. Okej. Czyli uda mi się dotrzeć tutaj? Wow, wow, wow. O! Bunkier był. Minąłem bunkier. Nie, mam przed sobą. Tutaj. Ktoś jest. Oleję go. O nie, załatwił mnie. Aaaa! Jakiś inny był, ten drugi mnie rozwalił. Niestety. Nie, to ten sam mnie rozwalił. No dobrze, słuchajcie, moi drodzy. W tym odcinku, o, zabudował sobie wejście do bunkra. Tak robią cwaniaki. Tak robią. No i teraz będzie mógł sobie, że tak powiem, tutaj odebrać rzeczy. A. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zadania zrobiłem. Parę razy zginęłem. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I co? Zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. To mi bardzo pomoże w rozwoju tego kanału. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka, pa, pa.